Zapomniałam, że tutaj taki... Ej, mam lag! Bo laga miałem! To wszystko... Chciałem się schować i się nie udało. Dobra, udało mi się w końcu. Muszę mieć mega skupienie, żeby to przejść. Witam was wszyściutki na kolejnym odcineczku. A dzisiaj to dość trochę nietypowy odcinek, bo oczywiście dzisiaj będziemy oczywiście sobie mówili o specjalu na pięćdziesiąt. Za darmo za siedemnaście godzin będziemy mieli legendarnego Star Dropa. Więc jutro go odbierzemy na odcinku. A teraz tak, ja pójdę sobie coś zjeść, chyba ogórka. I widzimy się... Ja dostałem osiem osiem osiem, ale śmieszna liczba. A niby miałam dostać osiem osiem osiem, nie dostałem. Ja, bo to coś za pół godziny się odblokowuje. Co? Mega świnia. Ukończ wyzwanie. Co to jest? Robiłem. Więc tak, starcie solo, ale mi burczy. A knockout jest w edytor map! Czemu knockout jest w edytor map? Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie pinga. Co ja jeszcze mam za darmo? Dzisiaj tylko trzy razy zagramy. Więc tak. A więcej to na streamie będziemy grali, który za niedługo będę zaczynać. Więc tak. Mogę takie przebranie kupić, ale chcę... Serio mi oni dają tylko piętnaście money? Ja takiego co wczoraj na streamie, co możecie teraz zauważyć. Macie skrót ze streama akurat teraz. A mi tak klatkuje cały czas, to jest bez sensu, ja skina zmieniam znowu.
Po prostu on się boi bardzo.
Ty patrz, jak to laguje!
Łukasz, Łukasz, gdyby ty chciał mieć takiego
Już ma... jesteśmy. Kurde, jak mi mocno już burczy, ja muszę zjeść. Zapomniałam, że tutaj taki... Ej, mam lag! Bo laga miałem! To wszystko przez to, że laga miałem. To wszystko przez to. Zagraj ponownie, ale zaraz pójdę zjeść, jak skończę odcinek. Czyli zagram jeszcze. A znowu mam jakąś laga. A chciałem się schować i się nie udało. Bo mi się ta gałka! I wyszło na zero mi teraz. Czekajcie, zagramy za to jeszcze dwa razy, jak przegram.
<laughs> Nie trafił. Cyk, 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 cyk. Skupienie na grze, jakby ktoś się pytał, dlatego nic nie gadam. Ja tu na razie go nie zabijam. A w ogóle to nawet nie jest on, tylko to jest jakiś bot. Dobra, udało mi się w końcu. Muszę mieć mega skupienie, żeby to przejść. Jeszcze raz. Ale serio nie, nie wiem ile ma. Nie wiem serio ile on ma. Ale zaraz mnie gościu zabije. Jezus Maria, co tu się normalnie... <laughs> Zero! Dostałem zero. Czyli ani to nie jest plus, ani to nie jest minus, tylko to jest normalne zero. Dostałem tylko rzadki. dziesięć pucharków. Ale chociaż level. I pewnie star dropa znowu. A nie, tysiąc monet! Tysiąc monet! I w ogóle mam dwa skiny tego. Mam zwykłego i tego. Ale jest, ale jakaś różnica między tym a tym jest? Hmm. Mogę. No to jest fajne, ale ja to już jutro przetestuję, więc to jest na tyle. Zostaw like, subik. Widzimy się na streamie o dwudziestej jak zwykle. Stream będą zawsze o dwudziestej i odcinek o... No, o dziewiętnastej zawsze. Muszę banera zrobić, to będziecie wiedzieć, kiedy są odcinki, bo nie mam banera jeszcze. Kiedyś miałem. Tylko na starym kanale, gdzie nie mam dostępu teraz. Dobra, jutro będę banera robić. Więc tak, to jest na tyle. Zostaw like, subik, to jest wszyściutko. A więc papa, ja idę coś zjeść.